O, jest, jest, jest. Pewnie jakiś karp, musi być karp. Mam coś na metodzie, ale było atomowe branie. Witam Was serdecznie na kolejnym szybkim wypadzie i witam Was z miejsca, które już raz w przeszłości odwiedziłem. W tamtym czasie jako mały, ośmioletni chłopiec. No i muszę Wam powiedzieć, że bardzo miło wspominam czas spędzony tutaj, a dzisiaj przyjechałem tak naprawdę pożegnać się z tym miejscem, ponieważ z informacji, jakie udało mi się uzyskać, wynika, że glinianki w Dąbrowie prawdopodobnie znikną z opolskiego wykazu wód. W momencie, kiedy oglądacie ten materiał, a chcielibyście tutaj przyjechać i powędkować, musicie dobrze się zorientować, kto zarządza tą wodą i gdzie należy uzyskać zezwolenie na wędkowanie. Ja wędkować będę na zbiorniku zero jedenaście A. Był to zbiornik no kill. Z tego co wiem, można tutaj spodziewać się takich rybek jak karp, lin, wzdręga oraz płotka. Ponoć część ryb została stąd odłowiona, ale myślę, że sporo tutaj jeszcze jej zostało i myślę, że uda mi się co nieco dzisiaj tutaj połapać. No i jest pierwsza rybka, ładne branie było, szybciutko od zanęcenia. O, bardzo ładny leszczyk. O, taki już osiemset gram. Płyń do wody po jakieś karpie, kolego, po jakieś karpie. Mam coś na metodzie, ale było atomowe branie. No, ciekawe. O, jest, jest, jest. Pewnie jakiś karp, musi być karp. <laughs> Super, są tu ryby. Górą, górą, górą. Gdzie ty jesteś? Ciekawe, jakiej wielkości jesteś. Maluszek, ale jest. Czyli nie odłowili tutaj wszystkiego. Są jeszcze też karpie. Na razie jeden zero dla metody. Widzę chyba taki półtorej kilo. Tak zwany wigilijny, jak to mówią. No, wyszalej się trochę, kolego. I do podbieraka. Pięknie. Tak jak mówiłem, półtorej kilo, przepiękny, wraca do wody, stawiam zestaw i czekam na kolejnego fajnego, jakiegoś takiego gulaska, tylko że większego. A ty, kolego, płyń. Siema.
Jest kolejna rybka, coś już większego, chyba, ale chyba mi wszedł zaczep. Oj, chyba tak. O nie, nie, wy, wyszedł, wyszedł. Znowu chyba karp, ale nie wiem, czy troszeczkę nie większy, albo taki sam. Nie, znowu lin. Ja pierniczę, teraz ten większy. Dobre, dobre miejsce wytypowałem. Myślałem, że to karp, a to piękny linek znowu. Nie, podobny rozmiarów, podobny. Zobaczcie, piękny, może jeszcze jakiś większy przywali, no kto to wie, zaraz sprawdzimy. No i kolego, płyń. Tak jest. Kolejna rybka, ale chyba już nie lin, a mały leszczyk. Zmiana mała. I mykaj. A jeśli już tu będziecie, to koniecznie zajrzyjcie również do zamku w Dąbrowie. To piękny, neorenesansowy pałac otoczony urokliwym parkiem. W pobliżu znajduje się również plac zabaw dla dzieci, więc jest to świetne miejsce, które warto odwiedzić całą rodziną. Sam zamek został wzniesiony w tysiąc sześćset piętnastym roku i przechodził wiele modernizacji. Ma dość ciekawą i bogatą historię. Na przykład przed wybuchem drugiej wojny światowej była tutaj szkoła dla nauczycielek, a w czasie trwania wojny mieścił się tutaj sztab wojskowy pierwszego frontu ukraińskiego. Aktualnie zamek znajduje się w nie najlepszej kondycji technicznej, ale na tyle dobrej, aby można było go kilka razy w roku zwiedzać, ponieważ są tu organizowane dni otwarte. A po obejrzeniu zamku polecam przejść się alejkami w pobliskim parku, a jeśli jesteście fanami rowerowych wycieczek, to z pewnością znajdziecie tutaj również coś dla siebie. Więc jeśli będziecie w Dąbrowie, to koniecznie to miejsce odwiedźcie, a ja wracam z powrotem nad wodę. No więc bardzo ładnie się rozpogodziło, wyszło słoneczko, ale w ilości brań nic się nie zmieniło, czyli cały czas coś odławiam, cały czas coś się dzieje. Momentami czuję się, jakbym był na jakiejś komercji, więc naprawdę świetna miejscówka, bardzo się cieszę, że tu przyjechałem, że mogłem tutaj połowić. Może w przyszłości ten zbiornik zmieni jakiś swój status i będzie mi jeszcze dane tu kiedyś przyjechać. Miałbym taką nadzieję, a na chwilę obecną wracam do wędkowania. Zakładam teraz sobie, słuchajcie, taką kuleczkę, bo cały czas mi te leszczyki biorą. Muszę się trochę przezbroić i mam nadzieję, że na taką kuleczkę tutaj na metodzie złowię jakiegoś fajnego karpia. Jest coś lepszego, coś przyciąłem lepszego. O, ładnie walczy. Może karp. Chodź tu, kolego, do mnie. Gdzie ty jesteś? O, jest. O kurde. Więc są jeszcze tutaj nawet amury i to bardzo ładne. No. Chodź tu, chodź. O kurde. Mam za mały podbierak do wymiany. Ktoś mi kiedyś napisał. Większy. Większy podbierak musi być. No, obym go nie stracił, bo naprawdę przypon zero osiemnaście i tu może być grubo.
O, mam cię! O, jest. No i taki jeszcze bonusik. Na koniec tutaj w Dąbrowie. Piękny amur. Więc są tutaj i piękne amury. Bardzo się cieszę, blisko mojej życiówki. Naprawdę kawałek świetnej ryby. Ja ją wypuszczam, stawiam zestawy na nowo i mam nadzieję, że tu jeszcze taki jeden mi uderzy.
Więc przyszedł czas pożegnać się z Dąbrową, która jak widzieliście jest świetnym miejscem na szybkie wypady rodzinne oraz rekreacyjne łowienie. Wielkie podziękowania również dla wszystkich tych osób, które dotychczas zajmowały się gliniankami w Dąbrowie, ponieważ wykonaliście kawał dobrej roboty i to dzięki wam mogłem tutaj dzisiaj cieszyć się z wędkowania. Ja już będę się z wami żegnać i zapraszam was na kolejny szybki wypad. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.